Ofiara miała piętnaście ciosów nożem zadanych w klatkę piersiową. Atakował głównie dziewczynki, chociaż też miał jednego chłopca na swoim sumieniu. Znaleziono ją w mieszkaniu z zaklejoną twarzą taśmą klejącą.
Nazywam się Zbyszek Nowak, jestem kryminologiem, prawnikiem i wykładowcą akademickim. Zapraszam na sześć fascynujących rozmów z sześcioma prawdziwymi zawodowcami. Naszym dzisiejszym gościem jest Jan Gołębiowski, psycholog zajmujący się profilowaniem kryminalnym. Każda aktywność, jak wiemy dobrze z kryminalistyki, zostawia po sobie ślad.
Często się myśli o takich typowych właśnie śladach kryminalistycznych, ale z mojego punktu widzenia jako psychologa ja mam najlepiej, ponieważ nie da się zatrzeć śladu zachowania. Co ważna rzecz dla mnie jest, to jest sama ofiara. I od tego się zawsze zaczyna. Tutaj fachowo nazywamy to analizą wiktymologiczną, studium ofiary, bo żeby te ślady kryminalistyczne, te obrażenia zinterpretować, musimy mieć jakiś kontekst. Co nam to mówi, że ofiara miała piętnaście ciosów nożem zadanych w klatkę piersiową?
Jasne.
No tyle, że miała te piętnaście ciosów zadanych w klatkę piersiową. Ale teraz pytanie, jak ta ofiara się mogła zachowywać? Czy to była osoba, która mogła na przykład podjąć aktywną obronę? Czy to pasuje właśnie do jej charakteru? Czy to była osoba uległa? Czy mogła coś powiedzieć? Nie wiem, czy zamykała drzwi? Czy była właśnie ufna i wpuszczała każdego do mieszkania? Więc dopiero te wszystkie informacje o ofierze dają nam kontekst, żeby interpretować te ślady.
Według dostępnych danych w Polsce czynnych zawodowo jest zaledwie kilkunastu profilerów. Są to funkcjonariusze policji lub biegli, którzy posiadają specjalne przeszkolenie z zakresu psychologii śledczej i analizy behawioralnej.
Ty nie zbierasz dowodów takich jak odciski palców, dowodów ospologicznych, ale mimo wszystko w jakimś stopniu możesz z tych śladów korzystać później podczas swojej analizy.
Jest taki stereotyp profilera z różnych właśnie filmów sensacyjnych, że on tam zawsze gdzieś podczas tych oględzin się kręci. Tutaj ktoś chodzi, leżą zwłoki na, na środku, ktoś robi zdjęcia, technicy jakimiś tam pędzelkami coś robią. Ja muszę powiedzieć, że ja bardzo rzadko, albo w zasadzie w ogóle nie bywam na takich oględzinach.
A byłoby dobrze, gdybyś był? Byłoby lepiej?
W pierwszych godzinach, kiedy muszą być przeprowadzone oględziny, ktoś dzwoni na policję, mówi, że ujawnił zwłoki. No i teraz pytanie, czy ta sprawa wymaga profilera.
Jasne.
I dopiero po analizie wstępnej ktoś podejmuje decyzję, że ta sprawa na przykład nie będzie taka łatwa tymi standardowymi metodami do wykrycia, tylko trzeba wziąć dodatkowe narzędzie właśnie profilera.
Prawdę mówiąc, nie ma dobrego momentu dla twojego wejścia na scenę zbrodni rozumianą szeroko, bo to może być sam początek, to może być postępowanie przygotowawcze, które jest w fazie nawet po przedstawieniu zarzutów, ale to też może być postępowanie sądowe.
Tak, jeszcze tutaj dodam, że często korzystają z profilerów tak zwane archiwa X, czyli te zespoły do spraw przestępstw niewykrytych, które zajmują się tymi dawnymi sprawami. Tu rzeczywiście no pytanie, ile lat taka ma sprawa. Moja najstarsza miała dwadzieścia osiem lat. Było zabójstwo dwojga dzieci na Podlasiu w małej wiosce w osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Zabójstwo we wsi Jenki.
Zabójstwo we wsi Jeńki. Sprawa po jakimś czasie została umorzona, bo też taki był specyficzny rok dziewięćdziesiąty, milicja zmieniała się w policję i dopiero się po latach wróciło do tego Archiwum X.
Czyli umorzyli z powodu nieukrycia, niewykrycia sprawców.
Tak, sprawca był, był niewykryty i ta sprawa została umorzona. No i po wielu latach wróciło do tego Archiwum X. Po analizie akt zdecydowaliśmy się pojechać tam. No więc można powiedzieć, zrobiliśmy oględziny własne tego miejsca, no ale wiadomo, że właśnie kiedy się przyjeżdża po dwudziestu ośmiu latach, te działania zupełnie inaczej wyglądają. Tu też chcieliśmy porozmawiać z rodziną ofiar i ze świadkami, czyli z mieszkańcami tamtej wioski. Już mieliśmy na poziomie akt jakieś osoby takie wytypowane do, do rozmów. Na tym wstępnym etapie rozważaliśmy różne hipotezy, kim może być sprawca. Na dziewczynce były wykonywane czynności seksualne, więc stawialiśmy, że ona była tą pierwszą, główną ofiarą. Chłopiec, ten jej brat, jej towarzyszył i na pewno został zabity jako świadek tego zdarzenia. W pierwszym momencie, kiedy my dostaliśmy sprawę, też był typowany tak właśnie dość klasycznie stary pedofil, który wręcz od lat siedemdziesiątych, kiedy jeszcze był młodym mężczyzną, atakował głównie dziewczynki, chociaż też miał jednego chłopca na swoim sumieniu. Przeanalizowaliśmy jego modus operandi i tutaj stwierdziliśmy, że on jest mniej prawdopodobny do brania pod uwagę jako, jako sprawca. Natomiast jedna osoba w aktach wydała nam się interesująca. On zresztą był też mieszkańcem tej, tej wioski, więc występował w charakterze świadka. Te nasze rozmowy to są wywiady psychologiczne, to nie są procesowe przesłuchania. No i w tym wywiadzie też zwrócił naszą uwagę zarówno swoim zachowaniem, przygotowaniem wersji. Tutaj mogę tak zdradzić, że zadaliśmy mu ogólne pytanie, co pan pamięta z tamtego okresu. No i powiedział, tego dnia wstałem o szóstej rano i wyrecytował nam punkt po punkcie. Co tak trochę nas zaskoczyło. Wiadomo, że no ten dzień oczywiście wyrył się w pamięci lokalnej społeczności, bo było to zabójstwo dzieci, ale pytanie, czy po dwudziestu ośmiu latach rzeczywiście by pamiętał tak dokładnie wszystko, w zasadzie prawie minuta po, po minucie. Kiedy te dzieci zostały zamordowane, on miał trzynaście i pół roku. Był ich niewiele starszym kolegą, był dzieckiem też. No i dlatego też wiele osób, które pracowały przy sprawach, kolejni prokuratorzy,
Po prostu go pomijali może.
pomijali go i też w momencie, kiedy my przedstawiliśmy tą wersję, żeby go sprawdzić, w pierwszym momencie był, był szok i niedowierzanie, dlaczego starszy kolega mógłby coś takiego zrobić. Sprawa bardzo też ciekawa z punktu widzenia prawnego, Ponieważ rzeczywiście został zgromadzony materiał, który, który prokurator uznał rzeczywiście już za taki przekonywujący o możliwym sprawstwie tego wtedy dziecka, a dzisiaj ponad czterdziestoletniego mężczyzny, i skierował ten wniosek o ukaranie do sądu Wydziału do, do, do spraw nieletnich. Gdyby miał skończone piętnaście lat, można byłoby się zastanawiać, czy nie będzie sądzony jako dorosły, ale było poniżej tego piętnastego roku życia.
Jasne.
Sąd rejonowy uznał, że można byłoby się tym zająć, ale wpadł na pomysł, no, że skoro on dzisiaj jest po czterdziestce, to trzeba go jednak sądzić jako dorosłego i przesłał do sądu okręgowego, do normalnego już wydziału karnego dla dorosłych. Natomiast tam sąd okręgowy powiedział, że wtedy on miał trzynaście i pół roku, więc jest nieletni i sprawa umarła, nazwijmy to, na poziomie procedur sądowych.
Najdziwniejszy podpis zabójcy, z którym się spotkałeś w swojej praktyce?
To było wiele lat temu, to był dwa tysiące siódmy rok. Była seria napadów na banki i mężczyzna, który wchodził do tych banków, zasłaniał twarz gazetą. I media go nazywały gazeciarzem. Miał czapkę, miał kapelusik taki wędkarski i zamiast jakiejś maski, kominiarki zasłaniał twarz gazetą. Więc to też takie było zachowanie w sumie podpisowe, jakby zrytualizowany modus operandi, który stał się jego podpisem. Pamiętam też w, przy wymuszeniach rozbójniczych doszło najpierw do aktu terroru kryminalnego, zostało coś tam wysadzone, zresztą niewielki sklepik lokalny, i przyszedł list z wymuszeniem, że ten sprawca żąda okupu, zresztą dość niedużego, bo to było kilka tysięcy złotych, ale wiedzą, co on jest w stanie zrobić, na co go stać. I ten list podpisał fantom krwawiący anioł z wyrwanymi skrzydłami. I tutaj po prostu poszedłem po najmniejszej linii oporu, wpisałem tą frazę w, w internet, w tak, wyszukiwarkę.
Do internetu?
I się okazało, że to jest fragment zespołu Agresiva sześćdziesiąt dziewięć i przesłuchałem sobie tą piosenkę, tam ona się zresztą zaczyna właśnie, co potrafię zrobić, ogień, takie różne rzeczy, więc widać było, że sprawca się z tym bardzo utożsamił, finalnie okazał się bardzo też młody człowiek.
Czy jest jakaś taka sprawa, która z twojej perspektywy jest właśnie najważniejszą?
Na pewno wspominam moją pierwszą sprawę, do której byłem powołany jako biegły. To była śmierć dziewczyny i znaleziono ją w mieszkaniu z zaklejoną twarzą taśmą klejącą. Taka gruba taśma do pakowania, jak pakujemy jakieś paczki. Tak ponad czterdzieści zwojów na twarzy, usta, nos, oczy. I gdyby to już się było też zabójstwo, to można było powiedzieć, że to też jest bardzo dziwne zachowanie podpisowe. Ale tutaj nigdy nie wyjaśniono rzeczywiście okoliczności tego, mimo że była sprawa w ogóle w sądzie też, ponieważ było dwóch, dwóch oskarżonych właśnie, że to był sposób zabójstwa.
ale w sądzie nie było tych informacji przeważających i ich też uniewiniono. I dlatego też czasami sobie tą sprawę wspominam, że po pierwsze była, byłem pierwszy raz w roli biegłego, no i po drugie taka bardzo dziwna śmierć, nie wiadomo czy zabójstwo, czy może samobójstwo, bo ta dziewczyna też miała potencjał taki samobójczy czy skłonności. No i dziwny sposób, pozbawienie kogoś życia czy siebie samego przez zaklejenie twarzy taśmą, no nie miała żadnych innych obrażeń.
Podpis nazywany śladem duszy sprawcy to czynność symboliczna, emocjonalna, rytualna lub powtarzalna, która wyraża jego potrzeby psychiczne. Może to być pozostawienie ciała w określonej pozycji, zabranie pamiątki albo użycie tego samego gestu lub symbolu.
Czy przypominasz sobie takie postępowanie sądowe, gdzie ta opinia ze strony psychologów sądowych miała, no, można wręcz powiedzieć, diametralne znaczenie dla wyroku w sprawie?
Było zaginięcie w okolicach Katowic młodej kobiety, Anny, której mąż był policjantem, zresztą wtedy w czynnej służbie. Moim głównym zadaniem było zrobienie jej portretu psychologicznego, czy na przykład mogła popełnić samobójstwo, czy mogła...
Tak ona miała zniknąć z jego życia, prawda?
Tak, tak, czy ona mogła właśnie zacząć jej życie na nowo. Tutaj wyeliminowałem możliwość popełnienia samobójstwa, jakichś zaburzeń psychicznych, czy też właśnie odcięcia się od dotychczasowego życia i zaczęcia czegoś na nowo. No i oczywiście też określiłem prawdopodobieństwo ryzyka stania się ofiarą z różnych też motywacji i to, co mi wyszło, że jest najbardziej prawdopodobne, że padła ofiarą motywacji emocjonalnej ze strony swojego męża. Proces był poszlakowy. Taką też bardzo ważną rzeczą było to, że odnalazł się jej telefon, który wrócił w kopercie z Niemiec, ponieważ się okazało, że ten mąż w dniu jej zaginięcia, dokładnie w nocy jej zaginięcia, wysłał ten telefon do Niemiec, żeby zasugerować jej wyjazd, że on się tam niby loguje. No i został prawomocnie skazany za zabójstwo jej na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności, mimo że do dzisiaj tego ciała nie ma, więc też jest bardzo ciekawa sprawa. No więc też tutaj dołożyłem jakieś tam informacje na temat tego, co się mogło stać. Oprócz mojej opinii tam był telefon, były jeszcze inne elementy, które uwzględnił sąd.